Cześć, ja jestem blakeful i witam w drugim unboxingu na moim kanale. W dzisiejszym odcinku otworzymy sobie paczkę od firmy Akibento. Są to takie pixel boxy, tylko że z zagranicy, chyba z Ameryki. Coś takiego jak Loot Trade, tylko że coś, nie wiem, coś tego typu. O jakiejś tematyce anime. Mm, to jest chyba, nie wiem, wrześniowy jeszcze, wrześniowa paczka. Więc zapraszam do unboxingu. Tutaj na samym początku, wy tego nie widzicie za bardzo, bo nie macie jak, ale ja wam jakoś to, o, może pokażę. Yy, dobra, to będę, nie, będę wyjmował to po kolei. Na początku mamy, yy, to jest chyba jakaś chustka od yy, z, z Ataku Tytanów. Tylko nie wiem, co to dokładnie jest, ale otworzę, bo kazaliście mi otwierać te wszystkie pierdoły. Więc otworzę, więc poczekajcie chwilę. O, tak jak widzicie, to jest taki jakiś chustka, taka, taki szalik jakiś. No nawet spoko, no ale raczej tego nosić nie będę. No, coś takiego, dobra. Przejdźmy dalej. Tutaj widzę czapkę. To jest, nie wiem z jakiego to jest anime. Wydaje mi się, że yy, z jakiegoś Toriko, coś takiego chyba. Yy, nie widzę tutaj. No tak się tak prezentuje się ta czapeczka. No, jako tako, tylko nie wiem, kurde. Może wy, wy zobaczycie. No nie wiem, jak to widzicie za bardzo. Z jakiego to jest anime? No ja nie wiem. Nie oglądałem tego anime, więc nie wiem. Dobra, przejdźmy dalej. Tutaj widzę y, koszulkę jakąś. A właśnie, to jest chyba, jakoś się to nazywa, ta, ta seria płyty to jest y, Power, coś takiego. I widzę tutaj y, y, z kilku tutaj anime, chyba to jest z One Punch Mana, Saitama, tu tak Atak no, no, Atak Tytanów, tutaj Fairy Tail jest, No to koszulka całkiem spoko. Dobra, przejdźmy dalej. Mm. Exclusive Caster. Co to jest? Zaraz zobaczymy. Widzicie to? Exclusive Caster. Nie wiem, zaraz otworzę to i zobaczymy, co to takiego jest. Okej, dobra. Widzicie to? To są jakieś takie e, karty. To będę wam po kolei pokazywał. Hmm. Coś takiego to jest, tylko nie wiem, z jakiego to jest anime. To jest kolejna. Też, no nie wiem, to jest jakiś z jednego anime. A, to są chyba, nie wiem, tak mi się zdaje, że to mogą być jakieś takie podkładki pod herbatę, czy tam pod kawę. <laughs> Chyba coś takiego to jest. No nie wiem. Dobra. Tutaj widzę. Widzicie? To jest y, manga, pierwszy tom Fairy Taila. To jest, y, zaraz zobaczymy. Manga, no oczywiście po angielsku, pierwszy tom. U nas wychodzi, u nas wychodzi też Fairy Tail po polsku. Niestety ja nie kupuję takiej, takiego. No ale mam pierwszy tom po angielsku. Też jest spoko. Jak wy to widzicie? No jakoś tak widzicie chyba ja. O, no tak to wygląda. Może jakoś w środku pokażę.
Dobra, tak to wygląda. Mm. Jeszcze z Akibento jakaś taka, y, jak to się nazywa? Przypinka taka od Akibento. No i to jest to, to Power, tak jak mówiłem. To jest seria Power, tak się nazywa ten box. I jeszcze tutaj jest taka karteczka. Aha. Co tu takiego właściwie było? A no tak. Były... Czyli te Exclusive Caster. To, to tutaj. Kurde, nie mam drugiej ręki, bo trzymam mikrofon w niej. A widzicie, te pierwsze po lewej to te karty. Drugi to jest Ataku Tytanów, ten szalik taki. Potem jest yy, ta manga Fairy Tail, pierwszy tom. Yy, czapka. Yy, ten jakiś tam full cap to jest chyba. To z Akibento przypinka i koszulka. Power Shirt. To tyle. Oczywiście, jeżeli chcecie sobie kupić takiego, takiego boxa, to tam będziecie mieli, mieć link w opisie. Tam koszt-, kosztuje kilka dolarów. Ja tam dokładnie nie wiem. Tam jak z, możecie z mojego linku się kupić, to dostanę jakieś tam grosze jeszcze. To tyle, no. Pokażę to jeszcze, jak to wszystko wyglądało. Mm. Ta koszulka, o może ją na monitor zawieszę. No koszulka mi się całkiem spoko, mi się podoba. Tutaj czapka to jest chyba z, z Gintamy, tak mi się zdaje. No i ten szaliczek. Tego szaliku raczej nosić nie będę. Dobra, to tak się to wszystko prezentuje. To dzięki za obejrzenie. Cześć i na razie.